Dzień dobry, mili Państwo. Wybieramy się <clears throat> na małą wycieczkę samochodową. Na razie nie, nie mówię gdzie. Pogoda jest w Polsce, jak ktoś będzie oglądał, nie za ciekawa, dziewiąta trzynaście czasu polskiego. No, środa bodajże, tak? Chyba dwudziesty piąty. Padało od wczoraj przez całą noc, ale tak sobie padało. Jest wilgotno. No dobrze, to potrzeba dla rolników. Taka jest prawda. Jadę. Przeszukałem. O, będę przejeżdżał koło sklepu akurat. Z częściami zapytam się o czujnik. Czujnik wentylatora chłodnicy. Jakaś, nazwijmy, drobnostka. Obawiałem się, że będzie wkręcany model, et cetera. Okazuje się, że nie. Że czujnik jest wkładany tylko i jest taka zawleczka w kształcie, jak to się mówi, litery U i to jest cała polityka. Tak mi się coś wydaje, że po założeniu tej, tej, tego nowego wiatraka z silnikiem instalacja by nie miała. Wczoraj było ciepło, znaczy się wskaźnik pokazywał siedemdziesiąt, około osiemdziesiąt stopni. Yy, <clears throat> nie wiem, stałem gdzieś na światłach, słyszałem, jak wentylator chodził, tylko nie wiem, czy akurat mój. No taka prawda. <laughs> Na wesoło. Aczkolwiek doczytałem się, że silniki diesla i układ chłodzenia to nie tak jak benzyna jest. Jest to zawsze mało, nie tak szybko, no po prostu się dogrzewają jak benzynowe silniki. No zobaczymy, sprawdzimy. No jadę na tak zwany szrot samochodowy, tam gdzie rozbierają samochody na części. Zobaczę, czy jakiegoś Peugeota dorwę. Pod, pod maską, w tym samym miejscu z czujnikiem. Nawet wezmę używany na wszelki wypadek. Przy okazji końcówki jakieś tam, powiedzmy, wtyczki, kostki, to się wszystko przydaje. <clears throat> I no coś tam, jakieś drobnice, do, powiedzmy sobie, śrubki nie mogę dopasować głupiej, rączka podnoszenia fotela i opuszczanie. No i nie mogę, nie wiem, albo było poluzowane i śrubka wypadła i gdzieś diabli ją wzięli, albo nie wiem, albo było przyklejone, bo to też może tak być. W każdym bądź razie nie, zna-, nie mogłem znaleźć, jakiś dziwny gwint. No to pojadę akurat też przy okazji.
I zobaczę, może gdzieś od czegoś odkręcę, a u siebie wsadzę, no bo rączka pod wpływem drgań sobie leży, że tak powiem, no, no między siedzeniami to, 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 to tak nieelegancko, że tak powiem. Na chwilę się zatrzymam, bo tu sklep jest Francuzów. Zapytam się, czy mają, ile kosztuje. Dobra, jakoś tak. Jest tutaj jest. To na chwilę tylko. Na razie wyłączam, kochanie.